Cześć! Telewizja Styk zaprasza Was na nietypowy sport Ultimate Frisbee i zespół Wrocław Południe. Sprawdźcie, jak oni trenują.
Żeby nadgarstkiem, nie?
Nadgarstkiem.
Celem gry jest to, żeby tak podawać sobie ten dysk, żeby złapać w strefie punktowej przeciwnika.
Jest bardzo dobrze. Forehand wydawał się łatwiejszy w teorii niż w praktyce, ale jest ok.
Frisbee daje mi bardzo dużo radość, tak samo w sobie, ponieważ e, ja jestem osobą bardzo wysportowaną, która uwielbia ruch i frisbee daje mi właśnie okazję do wy, wyhasania się dosłownie oraz daje mi straszne poczucie przynależności, ponieważ tutaj ludzie są straszliwie przekochani, mili, wspierający i tutaj się czuję po prostu jak w domu.
Jak się dowiedziałaś o tym miejscu?
E, Rok temu pracowałam e, z takim jednym chłopakiem, który właśnie już tutaj był w drużynie już dość sporo lat, no i mi przedstawił tą e, formę aktywności. No i tak samo jak, zeszły, jak w tym roku em, były otwarte treningi, no to zajrzałam tutaj, spodobało mi się, no i zostałam.
To teraz proszę Cię, zachęć innych do otwartego treningu.
Jeżeli chcecie wpaść do nas, e, to zapraszamy, bo jest duża dawka energii, tutaj jest e, świetni ludzie, e, endorfiny po prostu buzują z każdej strony, od biegania, od uśmiechów, od śmiania się i mam nadzieję, że przyjdziecie do nas i odwiedzicie nas, bo jest świetnie. <laughs>
Frisbee jest to dla mnie takie urozmaicenie codziennych treningów, odstresowanie się od e, dnia codziennego, e, mega dużo nowych znajomości, mega frajdę, także polecam wszystkim.
Jak byś zachęciła innych do otwartego treningu?
No na pewno niesamowite wrażenia, e, poznanie dużo nowych, nowych ludzi. No i w sumie tyle. Duża dawka zdrowia, sportu, endorfin.
Co daje Wam frisbee?
Szczęście to na pewno, dużo radości, przygodę.
No, wiele nowych osób można poznać i to naprawdę ciekawych z W różnym wieku. Niektóre osoby pracują, niektóre studiują, więc wydaje mi się, że jest to miło poznać nowych ludzi przede wszystkim.
Na pewno warto. Przede wszystkim we frisbee atmosfera w drużynie jest bardzo przyjazna. Jesteśmy otwarci na nowych ludzi, którzy przychodzą, otaczamy ich opieką i chcemy, żeby każdy czuł się na treningu dobrze, nieważne jakie ma umiejętności, nieważne z czym przychodzi, ważne, żeby dobrze z nami się bawił.
No i to, co jest świetne, że tutaj, tak jak w niewielu sportach, jest to no, na przykład dywizja mieszana też się zdarza i możemy poznać różne osoby tak naprawdę, a nie jesteśmy też skupieni stricte na osobach tej samej płci. Chociaż też są drużyny Open Women, które też są świetne i bardzo polecamy Panthers na przykład drużyny.
Wiadomo, sport y, amatorski, więc y, nie ma tu za bardzo pieniędzy, więc ludzie też grają po to też, żeby się dobrze bawić i na Mistrzostwach Polski e, gramy po to, żeby zdobyć jak najwy-, naj, naj, najwyższy wynik, ale też ludzie organizują takie turnieje, żeby się spotkać i pograć i potem wie-, wieczorem poprzebywać ze sobą, dobrze się bawić. E, także jak ktoś też jest studentem i e, lubi takie też gry, jakieś beer race'y czy tak dalej, to też to się znajdzie na niektórych turniejach.
Nie no, to jest fantastycznie, naprawdę. Jest dużo przyjemniej niż się spodziewałem. E, naprawdę warto spróbować, warto przyjść. Sztabowa sto jeden, środa godzina dwudziesta. Zapraszacie?
Tak, zapraszamy!